Oczywiście, kurwa.
Zamknij ryj, kurwa!
Napierdalać!
Zagramy! Zniszczę was!
No, od razu.
Pierdol się.
Pa, biegnę, biegnę, pa, pa, jak ci wpierdolę, pa, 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 o, o, para, pa, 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 para, pa, para, para, para.
Pa, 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 pa.
Dostał. Teraz drugi, para, para, o fuck.
Pa, pa, pa.
Yes.
Tak, ty.
Pa, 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 pa.
Kurwa! Chuju jeden. Chociaż w sumie to by się zgadzało.
Pa, pa, teraz tutaj, Akimbo, nie, nie mam Akimbo akurat.
Co ty jest?
Patrzcie, pa, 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 pa.
O nie, plecujemy!
What the fuck? Magazynek mi się skończył. Pa, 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 pa. Kurwa!
Nie plecy, ty!
Kurwa mać! Czarny, pierdolę to. Pap, pap, pa, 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 pa.
A, Lazlo mnie strzelałeś do mnie i strzelałeś.
Kurwa, nienawidzę pistoletów.
Co za, co za frager.
Kurwa mać! Frager, cioto.
No co za kurwa, jak on tak szybko do tego przymierzył?
Może ma cheaty.
No ma frajer.
<laughs> Jaki chuj.
Aha.
I znowu będę ostatni cwele pierdolone. Przez fragera, kurwa.
Iście.
Weź idź mi z tym.
Kurwa!
Już drugiego, czarnego bym ściągnął z kosy.
O ty kurwo kładząca się, jesteś dla mnie kurwa nikim, bo się kładziesz jak szmata.
Kurwa mać, frager, zapierdolę gnoja. Jak tylko cię spotkam, to ci jaja urwę.
No nie, z tego się nie da.
No to co suka totalna, żałosna i zerowa!
Z tego się nie da. No i zobacz. Aj! Jezu, co za pajac.
No mówię, że to jest ciota, kładzie się i w ogóle.
Pewnie.
Ty, od zera zaczynamy? O ja.
Tak jakoś mi się zrobiło.
No jak raz niestety.
Ty, to ja muszę komuś taką kosę sprzedać.
<laughs> Laslo C.
Kurwa, nie!
<laughs>
Pierdolę, jakie cwele. Derp, derp. Kurde, nie mogę tam mi teraz cały czas głowy.
Ale lager kurwa! Przecież się tak teleportowało się, ja pierdolę.
Dawajcie fragera z kosy, nie ma, nie ma bata.
Ja pierdolę. Ta kurwa, on mi się położy, zanim ja do niego dobiegnę.
Jaki suchar kurwa. Ten shotgun jest dla mnie tak beznadziejny. Że jest późniejszy od tego pierwszego, ale...
Nie ma szans, muszę.
No ty kurwo, czemu go zabiłeś?
Kurwa, no.
Dobrze! Laslo!
Przeładowanie pierdolone. I znowu zaczynam od pierwszej broni, co za chujstwo.
Aj, chciałem się. Ty, no jak ja cię goniłem.
No wiem, że mnie goniłeś. Ej, Frager ma już sto trzydzieści, teraz będzie go ciężko, bo ma tą ostatnią broń.
Ja pierdolę, co za chuj. Zapierdolcie gnoja.
Ty tam to tu luz. Człowieku, już mam pewnego killa zapewnionego. Popatrzcie, co się z wami dzieje.
Kurwa, co za cwel.
trzy, dwa, jeden. Dziękuję.
Czarny ty gnoju, wy już macie ten, a ja kurwa z pierwszym pistoletem.
<laughs> A bo jesteś kurwa ciotą.
Ej, no czemu?
No kurwa, no nikogo nie umiem trafić.
A, trafił mnie.
A.
Czarny nie umie się...
Jest.
Ja, no.
Jest, mam M P siedem! O, co za kurwa głupia. Trzeba go cofnąć troszeczkę.
Kurwa mać.
Cofnijcie go.
No nie!
Oh yeah, bitch! Ostatni kill!
Nie wiem, czy jest ostatni, wiesz, bo jest trochę więcej teraz broni. O Boże. Jaki aim.
Jest!
Spokojnie, mam M P siedem.
No kurwa, byś mi dał go zajebać.
Co? dziewięćdziesiąt? Czemu mam M P siedem od razu?
<laughs> Dobrze, że go cofnąłeś.
No kurna, trzeba.
Gratuluję za to, za to cofnięcie.
Stówę odejmuję!
Ja pierdolę, z tego rewolwera się nie da nigdzie trafić, kurwa mać.
O kurwa, nie zauważyłem go. Ładnie go cofnąłeś, ładnie.
To ja!
No, gratuluję ci.
Aha, zrozumiałem, dobra.
Przeładuj to, nie, no co za chujstwo.
Hey, bitch!
Pierdolę to, kurwa.
Gdzie?
A jest. Hey, it's something in your face, bitch! Boom! It was pain!
No kurwa. Ja pierdolę.
Ale miałem farto przed kosą tej. Uciekł. Hej! Hej, lecimy na łowcy, żeby pociąć trochę. No chory, bo że my górale jesteśmy! Oh shit.
A zlo wiesz, że mogłeś z noża, nie?
Wiem, ale po co?
Jezu, wy już tam ten, a ja dalej z tym pierdolonym pistoletem.
Para, pa, para, pa, pa.
A, zapomniałem, że to już...
Kurwa! Frager, ja cię zapierdolę za to kładzenie się.
O, dostał.
Jaki chłop!
Mam ostatnią broń.
Będę, Emila, odczep się. Jezu, kablu jeden! I weźcie, czemu ja nie jestem jedynakiem?
Ale mi wysmażył w ryj.
Zaraz mnie siostra nakabluje, że, że przeklinam i się drę.
O, smutne.
To jest chamstwo, nie? Jak kurwa, jakbym był jedynakiem, to...
A nie można tak robić! No ja czarny wygrał, niestety.
Co? Ja się teraz bawię, żeby was jeszcze cofnąć.
Kurde! Czemu ty smaw tak długo celuje?
Uważaj, uważaj, nie, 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 nie daj się!
No ja pieprzę, tak so close!
Wąty!
Nie!
<laughs>
No nie, i znowu z tym pistolecikiem gównianym.
Filmaj też! <laughs>
Kurwa mać!
<laughs>
O, jebłem.
No ja pierdolę.
Co kurwa? Nie! No nie dostał, bo się położył szmacia! No co za głupia kur... No weźcie fragera, cofnijcie.
On? Para ode mnie.
No nie!
Lol.
Zerowy level!
Ale scofałem ich.
Jestem ostatni, ale beton ty. Mogę go... No jest, cofnęliście fragera. Mogłem spokojnie fragera wtedy zabić balistycznego, ale nie! Ja chciałem sobie strzelić, no to mówię spoko, sobie go zabiję z noża, nie? Ale nie, bo frager ciota musiał oczywiście...
No kurwa!
<laughs> Musiał się oczywiście położyć!
Cwelu!
Tak.
Nie! Ty, ściągnął mi się Far Cry i mi się wyłączył kod. Nie! O, dobra.
Ściągnął ci się już?
No.
Nareszcie lagów nie będzie.
O, panika!
No kurwa!
<laughs> Jak?
O, co za kurwa!
<laughs>
Ja pierdolę.
Ej, ja ciągle jestem z tym pistolecikiem słabym.
Kurde.
Ten już ma shotguna, kurde.
Harcerz Lazlo, dobra. Nóż idzie w drogę.
Dobra, nowy, no, nowy target, idzie już nóż. A, to by Laslo mogłem go zabić.
Kurwa.
Ach.
No ty totalne zero! Za zakaz pładzenia się, suko.
No nie zabiję tak.
<laughs>
Nie ma tak dobrze.
Siedem fragów z kosy.
A, już szła.
Ale siadło.
Ale siadło jak...
Kurwa, nie zauważyłem go, a mu wyjebał.
<laughs>
Kto wygrywa?
Ty, jakim cudem ja cię nie trafiłem? Filmaj.
No jakim cudem jak ci nie trafiłem. Dobrze. Kurde.
Lol, ale siadło z daleka.
Filmaj nowy cel.
No jak tym shotgunem tak z daleka uderzyłeś?
No nie, też się zastanawiam.
Uderzyłeś?
A strzeliłeś?
Jest, w końcu.
Co?
O ty kosiarzu. Ja!
<laughs> Ale siadło.
Wal się.
Ty też.
Tak.
Kuźwa, nie ogarniam kto gdzie jest, po prostu. Nie! <laughs>
<laughs>
Czarny się podnieci!
Ah!
Frager. Walony.
A shit.
Patrzcie na mapę, dzieci.
Ja wiem, patrzę, patrzę, tylko właśnie zapominam często.
Wygrywam!
No za chwilę nie.
Wygrywam!
Kurde, ktoś mi dzwoni.
No co to miało być?
Halo?
Ale pięknie się rzuciłem. Ale tak, tak lecę, taki ten, taki Max Payne.
No już wychodzę zaraz, już kończę, tak? Dobrze, nara. No, cześć. No, cześć. A, Boże, mama, nie widziałem cię jeszcze przy samochodzie, żebyś przynosił kupy. No! Zjadłem. Chyba zakupy zjadłem.
Tylko czarny zjadł właściwie, tylko może nie jedzą za.
Jaki frajer!
<laughs> O shit.
No ile ten odcinek będzie trwał?
Ty! Jak ja mogłem? Jak ja mogłem go nie za...
Ja zdążyłem na nową broń zmienić.
Jak goniłem tego pajaca z kosy, on jest jakiś nieśmiertelny. Ja. Czarny, ty jesteś nieśmiertelny, kurna. Dwa razy cię walnąłem z kosy. Jakim cudem niby cię nie zabiłem?
No nie!
No nie!
Kuźwa, na rewolwer to się trzeba tak nasunąć, tak na, na ten, pod sam, pod całą lufę dosłownie.
Filmaj ma już czterdzieści, a ja cały czas nie.
No nie!
No nie! <laughs>
Aj.
No jak? Prosto wyszedłeś i dostałeś się na ryj, bitch!
Jaki, jaki rage.
A jasne.
Ja uwalnię, ja uwalnię moje emocje.
Yeah!
Kurde, no przecież...
Dostał. Na ryj.
O, ale twardy.
Że mnie teraz nie cofa, a kiedy wiadomo, kiedy mnie cofnie?
Nie wiem.
No nie!
Jak cię cofnę. <laughs>
<laughs>
Ja, już blisko było na kosę.
Jest!
Ja!
U.
Nie no, fuck. Masz level wyżej ode mnie. Nowy target, filmaj.
No nie, no w plecy, ja, ja tego nienawidzę, jak strzelam do jednego i w plecy dostanę. Ale sam lubię wykorzystywać takie okazje.
Ilu, ilu, kurna.
Ja... Jest, z noża mnie nie zabił, dobrze.
No nie, już!
<laughs>
Nie, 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 kurwa!
Się... Ej, no weźcie czarnego, no. Weźcie się tak nie... Śmiej. Śmiej.
Lol, co to było? Dostałem taką serię w plecy.
Idź sobie, bon.
Bo co to, to kurwa jest?
Ja, no kurna.
A! Już myślałem, że mnie z noża pocisnął.
Ja chciałem, no. No nie! Nie widziałem cię przy samochodzie już.
Kurwa.
Kogo z noża? Harcerza, fuck. Czer- czarnego.
Prawie mnie.
Kurde, z trzech stron. Do mnie szliście.
Ja no, po co mnie z tego shotguna zabijałeś?
Nie, nie strzelałem z shotguna.
No to frag.
Dobra, ja nie ogarniam, co tu się dzieje.
No nie, no weźcie mi dajcie zabić czarnego. Weźcie czarnego, bo zobaczcie, no. On ma dwa razy tyle co ja.
No, no właśnie.
Co, ale fart!
<laughs> Akurat się odwróciłem.
A u mnie,
Ale nie, dlaczego ci kosa nie weszła?
u mnie dwanaście razy tyle.
Akurat się odwróciłem tak tylko. Widzicie, tutaj jakieś dziwne bugi są z tym związane.
Ma krzywy od... Krzywy odbyt i mu kosa nie weszło.
Jak, jak dropshotuje, jak się boi.
Serio, już tak sram?
sto czterdzieści, dobra, czarny, wiesz co teraz idzie, nie?
Kurwa!
Nie!
Jest!
Nie!
Kurwa, nowy target fragger.
<laughs>
No nie!
No tak, bo ja wiem, do kogo strzelam.
No to widać chyba, nick, umiesz czytać.
No nie, ja się na tym nie skupiam. Strzelam, żeby trafić w ogóle.
No ty po prostu nakurwiasz, byle weszło.
Nie! Nie!
No fuck.
Gdzie mi to służy?
A. Nie, no kurwa. To jest jakieś pojebane.
Jest! Nie! <laughs> Udało się. Jest jak ja piszę dzisiaj.
Nie tylko ty. A nie, Frager zawsze pisze.
Ja, no już go miałem.
No stary!
Aha, i tak.
Dwa dziesięć nabojów cię jeszcze i żaden nie trafił. Co ty kurwa masz za internet z drewna?
Lol.
Ty pocztą, pocztą kurwa głosową do nas to wysyłasz?
A, górniczą.
Ale suka. Nie, czy ty kurde łączysz się za pomocą gołębi pocztowych, czy za pomocą, nie wiem, kurde znaków dymnych?
Kurde, co jest z tym grane?
<laughs>
Co jest z tym grane? Nie wiem. <laughs>
Jezu, teraz... O nie, zaczyna się faza na śmiech, zaraz się śmiać z wszystkiego.
Jak teraz umrę, to się normalnie ubiję.
O.
Jak kotlety!
Nie! Filmaj! Nie!
No kurna.
Nie! Ja pie...
Jest! Bitch!
Nie wierzę.
Nie! Dobrze.
Dobra, mam pistolecika znowu.
Target kolejny filmek.
O shit, z dwóch stron. Ej, dobra, nowy target, filmaj fragger.
Kurwa, i cofnie. Nie, nie, dobra.
Jest!
Ale ty jeden strzał.
No. O, żeż kurwa.
O shit, już nie wiedziałem gdzie uciekać. Trzeba fragera teraz.
Jest. No nie.
No, frager wyszedł z tego shotguna, trzeba go zabić.
Nowy target. No kurwa mać, pierdolę to.
Kurde. Ale dobrze, że nie z kosy.
What the fuck? Nie, już miałem strzelbę. Powiedz, że nie cofło.
Kurde.
Nie! Moje życie jest.
Ej, teraz każdy ma po prawie równy wynik.
Nie!
Dobrze. Kurde.
Kurwa, za wolny.
Czarny filmaj. Nie, harcerz.
Czarny film, no.
O shit.
No jak?
No jak? Ej, Laszlo, nowy target.
No i ty.
Bo już ma P M P siedem. O, stary, będzie teraz ciężko. Trzeba go z bliska jakoś dojechać.
Z noża.
Ah!
No z noża weźcie go jakoś dojedź, dojedźcie.
Ja już go zjadłem. Boże, zjadłem.
No co z tego, że go zjadasz?
Jadą.
Nie, nie, nie cofło go, ale... Ale go zabiłem.
Nie musiałeś strzelać, bym się nie obrócił.
Ej, no co to za lagi, czarny, co ty masz za komputer?
Z kamienia.
Kurwa.
Kurde, zablokowałem się o ten pieprzony murek.
No i dobrze.
Nie chciał mi się ruszyć.
No i dobrze. Ej, no Laszlo się mogę zabić.
LOL, Laszlo, what the fuck, lager! Simijaja.
Jestem lepszy po prostu.
Fuck you.
LOL, pół magazynka jeszcze mnie dojechał. Headshotem, co za beton.
Co to jest? Boże, machina wojenna, co to za gówno?
To jest kozackie.
Ty farciarze.
Ho, ho, ho.
Ale lager z ciebie, frager, ja pierdolę.
Tak?
Tak, zjadłem.
No weź, bo mi mandarynka stygnie. Znaczy, otworzyłem jej ją, ją i tak stoi.
Chyba ci się suszy.
No nie, już miałem M P siedem! Kurwa. A nie cofło, macie szczęście.
Ty chyba ca-, za każdym razem myślisz, że się cofnie, ty, jak się ktoś zabije.
Ah.
No, żebyś wiedział.
<laughs> Ej, dobrze jest, bo na razie nikt nie cofa i mamy duże wyniki.
Ja chyba zacznę.
To bardzo dobrze. A o co, jak to działa z tym cofaniem wreszcie? Jak się nożem zabija?
No, że jak cię z noża zabije.
A. Nienawidzę was po prostu.
Co ty zrobiłeś?
Nie wiem, wystraszyłem się.
No fuck.
No co to było?
Ej, wiecie o tym, że nawet jak się samemu zabijecie, to zacofa was o dziesięć poziomów?
Nie no.
Tak?
Właśnie się zabiłem sam i mnie cofnęło dziesięć poziomów, jak walnąłem z R P G.
No ja mnie zabił firma, ale nie wiem jakim cudem mi się nie udało.
Ale beton.
<laughs> Dobrze, filmaj i target.
Ale suchar. Filmaj nowy target.
A właśnie padłem. <laughs> Hardcore.
Jakie życie?
<laughs> Jakiś albić. <laughs> Ej, trzeba Filmaja pokonać, bo teraz sobie się chłopak rozbestwił.
Bez beki.
Ale jestem teraz zbyt dziki.
Rozbestwił się.
<laughs>
Co to w ogóle znaczy?
<laughs>
No rozdziczył.
Coś mi to przypomina, ty.
Rozliczył. Jak to, jak to na hal, po halnemu mówią Filmajowi.
Rozdziczył chyba.
No nie, fuck you, bitch.
Peach.
Bitch, please.
No kurwa, ile was tu?
Ja...
O, w mordę.
Jak mi... Dobra, czas jeść mandarynkę.
Mandarin.
Ja fragera już...
Wow!
Ja... Ej, czekajcie, ja już zabiłem osiemnaście, osiemnaście razy nożem.
A ja...
A mnie cofnęliście też najmniej razy.
A ja nożem cztery osoby. A cofnę... Cofnięty film jest najwięcej.
Nie, i jeszcze frager. Ej, kto tam, kto tam tak, kto tam tak prowadzi?
No nie, no nie wierzę. No film.
Aj, myślałem, że siebie zabijesz nawzajem, kurde. I się cofniesz.
Jaki frajer.
Ale pajak niższy skubaniec.
Ej, no zabijcie go.
No nie!
Jest.
No!
<laughs> Jebłem.
Cicho, nie, nie cofał mnie bardzo.
Bardzo.
Nie aż tak.
O, masz tą broń co ja. Ona jest do dupy.
Dobra jest. Fu, dobrze, że nie jest kos.
Jezu, czarny teraz ile ma punktów.
Może zrobimy takie coś, że nie będziemy się nożem zabijać.
Nie pierdol się.
No walcie się, jestem ostatni.
<laughs> Ej, frager był na pierwszym nożu, ja go na, na, na pierwszym pistolecie i nawet z tym, na tym pierwszym pistolecie go cofnąłem.
<laughs> Zero.
<laughs> Jeszcze raz. Oh, ale mam fragów.
No normalnie chciałem frager. sześćdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery. No bo tobie poszło jakoś tak dziwnie. Rosyjska moc.
No nie.
Ej, no bo czarny.
Jaki, jaki chłop to jest?
Jaki chłop.
No nie!
Yeah!
Frager! Dziwko!
Tak.
<laughs>
To za kutas.
Rozumiem.
O.
Rozumiem twój.
No tego trzeba było skosić. Wszyscy na czarnego.
Pierdalać.
No kurwa, już go miałem z tego noża.
Mamo.
Zapierdoliliście mi fragera, ja go już miałem cofnąć.
Ciekawe z czego cofnąć.
O!
No nie, nie wierzę.
Yeah!
No kurwa.
Ale jak ja to zrobiłem?
No takim cudem, jak ja miałem sześćdziesiąt...
Patrz to, patrz to!
O, w ty.
To sekundy brakowało!
Stopę! Piętę! Zabiłem piętą!
Sekundy!
Pięta Achillesa!
Sekundy! Dobra, pier...
Pięta Achillesa. Co za ty? Pięta Achillesa.
<laughs>
Czarny, ty to nagrywałeś?
Tak.
Boże.
I to wrzuć, bo to było kozackie jeszcze twój strzał.
Ej, kto wyszedł?
Filmaj.
No, dobra panowie, ja idę wyrzucić w końcu te... Wyrzucić, wyrzucić śmieci i przyjeść zakupy.
Dobra, ja idę sobie coś zjeść.
Nara, spierdaj.
Trzymajcie się. Narka.
Idę sobie coś zjeść.